Cześć, chcę Was powitać na moim kanale, czyli Fiolka dwadzieścia dwa. Na tym kanale będą głównie filmiki o koniach szlejch i innych szlejchach, ale głównie o szlejch. Bardzo lubię szlejch. Ten oto tu ogier jest moim ulubieńcem. Nazywa się Black. Macie go pewnie już z serialu Przygody Stada. Już są dwa odcinki, ale piszcie mi w komentarzach, czy mam robić na przykład bloga, na przykład jak będą jakieś ważne informacje, czy w ogóle bloga szlejch, czy w ogóle różne takie, bo ja po prostu nie mam pomysłu. Kanał wpadł mi do głowy od Fiol-, Fiolka yy, sto jedenaście i bardzo ją pozdrawiam, ponieważ jest to mój ulubiony kanał na YouTubie i bardzo chcę też pozdrowić kanał bardzo chcę też pozdrowić kanał Domino Szlejch, a także kanał Pograjem, Pograjemcia sto jedenaście. I chciałam jeszcze powiedzieć, że piszcie mi w komentarzach, czy mam robić, o czym mam robić seriale, bo teraz sobie o przygodach stada, potem jeszcze będę robić o przygodach stajni chyba. I w sumie ten odcinek będzie miał chyba dwie minuty, bo chcę jeszcze powiedzieć e, kilka rzeczy. Że będę pokazywać też na przykład, jak będę mieć nowe konie szlejch, czy inne szlejchy. Będę też pokazywać, na pewno zrobię też konkurs. I będę może też pokazywać moje figurki koni, yy, Boże, a no też figurki koni szlejch, rysunki szlejch i pokazywać też rysunki na konkurs. Niektóre wiem, niektórzy, no. Ale w sumie w tym odcinku to na tyle, a więc zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego y, filmiku, pisania, pisania komentarzy. Pod tym filmikiem nie muszą być łapki w górę, a jeśli chcecie łapki w górę, to tak, a przy innych filmikach, żeby były łapki w górę, a więc na dziś, w dzisiejszym odcinku to tyle, pa pa!